Cześć, dawno nie było nic słodkiego, więc postanowiłem zrobić roladę bezową z kremem i z owocami. Brzmi fajnie, co? Ha, a jak w cztery litery wejdzie, ale tym się nie przejmujemy. Od czasu do czasu trochę słodkiego nie zaszkodzi. A więc zaczynajmy. Pierwsze, co musimy zrobić, to porządnie ubić białka. I pamiętajmy, jak oddzielamy białka od żółtek, czy żółtka od białek, nie może nic tam nam kapnąć, bo w przeciwnym wypadku nic nam się tu nie ubije. Pomalutku zaczynamy kręcić i dodajemy szczyptę soli. To będzie żmudny proces, bo białka muszą się ubić na bardzo sztywną pianę. Bezy, bezy, bez, bez. O, ja tutaj też mam bezy. No i gdy pojawi się już taka pierwsza pianka, zaczynamy dodawać stopniowo cukier. No i mam dla Was fantastyczną wiadomość. Przynajmniej ja tak myślę. <laughs> Eee, już niedługo będziecie mogli spróbować moich potraw. Mojego street fooda, e, którego będę serwował z mojego nowiuśkiego, spod igły food trucka. Będę krążył po Polsce i was karmił. Co wy na to? Ja też się cieszę. Dobra, cukier dodany i kręcimy. Gotowe. Piana ubita. Już wam pokazuję, jak ją poprawnie sprawdzić. Tak. Nie wylatuje. To znaczy, że jest dobra. Niepotrzebnie to wyjąłem. Dobra. I teraz słuchajcie. Tak szybciutko wsypujemy mąkę ziemniaczaną i szybciutko mieszamy. I trochę soku z cytryny. Łyżeczkę. Miksera nie chowamy. I teraz masę wykładam na blachę wyłożoną papierem do pieczenia.
I rozciągamy po całej blaszce. No i zobaczcie, bezę mam upieczoną i piekłem ją w stu osiemdziesięciu stopniach pierwsze dziesięć minut. Pamiętajmy, żeby włączyć termoobieg. Później zmniejszyłem do stu czterdziestu i piekłem dwadzieścia minut, również z termoobiegiem. I teraz zabieg odwracania bezy na drugą stronę na deskę. Kładę papier. Ona już blacha trochę przestygła, ale pamiętajmy, żeby to robić na ciepło. Teraz przyłożę moją dechę i odwracamy. Raz, dwa, trzy. Ciekawe, czy wypadła. Zdejmujemy ten papier, który, na którym się piekła, tylko delikatnie. Nie szarpiemy się z tym. Elegancko, co? <laughs> I zobaczcie, jest delikatna, delikatnie chrupiąca, delikatnie złocista. Dobra, i teraz tak. No, muszę zrobić krem. Zrobimy to w ten sposób. Bez deski będziemy kręcić krem. A dlaczego wcześniej nie kręciłem kremu? Dlatego, że śmietanka musi być schłodzona. Dobra. I teraz tak, do miski przekładam mascarpone. Listę składników oczywiście znajdziecie w opisie filmu. Wlewam śmietankę i dodaję cukier waniliowy. Gotowe. Pamiętajmy, żeby za długo nie kręcić kremu, bo się może zważyć. I do środka teraz dodaję owoce. Dodaję trochę świeżych malin, trochę borówki amerykańskiej, I pokrojonych truskawek. Połączmy. Krem mamy zrobiony, beza wraca z powrotem na warsztat. Może ja to sobie odwrócę. Będzie mi wygodniej. I teraz wystygnięty spód bezowy smarujemy dżemem lub marmoladą, lub czymś, co lubimy. To jest malinowy dżem. Taki, o, widzicie. Cieniutką warstwę po całości. Tylko zostawiamy tutaj margines. Teraz krem. I zawijamy. Pomagamy sobie papierem. O. Widzicie, jakie cudo? <laughs> Nie. Zostały mi tutaj takie dwie łyżki kremu, którym wysmarowuję wierzch. Tak, nie za dużo, delikatnie. O. I posypujemy owocami. A jakie tam nam zostały? Gotowe. Roladę przełożyłem na taką deskę do serwowania. No trochę było gimnastyki, dlatego robiłem to poza kadrem. Ale wszystko się udało. I teraz spróbujmy. Kroimy najlepiej takim nożem z ząbkami. I delikatnie. Ona jest mega delikatna. Wow. Spójrzcie, jakie cudo. Niesamowite. Jak to wygląda apetycznie. Mm. Jest kremowa, lekko chrupiąca, owocowa. Mm. I pyszna.
Wow. Wiecie, za dużo nie można, bo, bo to w cztery litery wchodzi, ale tak jest takie pyszne. Wow. To jest uzależniające. <laughs> A ja już się dzisiaj z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje was, kiedy wrzucę film. No i życzę wam smacznego. Mm.